Panowie wyszli z bronią? Więcej broni? W takim razie co, jeszcze czołgi przeprowadzicie, czy...
Nie, po prostu żołnierz jest wyposażony w broń, tak? Nie byłby żołnierzem, gdyby nie miał broni.
Tylko w sierpniu Straż Graniczna odnotowała ponad 3200 prób nielegalnego przekroczenia granicy.
Dziś pomówimy sobie o najnowszym pomyśle Koalicji Obywatelskiej. Tusk zapowiada, że będzie chciał otworzyć granicę z Białorusią. A o imigrantach i Łukaszence już zapomnieli? Jesteście na kanale, A To Ciekawe i w tym odcinku opowiem wam na parę pytań. Dlaczego rząd chce otworzyć granicę? Co z imigrantami? Co z Łukaszenką i Putinem? O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Także zostawcie łapkę w górę oraz suba i możemy przechodzić do tematu. Rząd Tuska planuje otwarcie granicy z Białorusią. Tak, dobrze słyszycie. Brzmi to, jakby Tusk kompletnie zwariował i z jakiegoś powodu uznał, że najlepszym sposobem na gaszenie pożaru jest dolanie do niego benzyny. Zdaje się przy tym zapominać o kilku absolutnie kluczowych rzeczach. Po pierwsze, my wciąż mamy niezażegnany konflikt z Białorusią. Politycy reżimu Łukaszenki, który jest marionetką Putina, otwarcie nam grożą i prowadzą wrogie działania. Po drugie, to właśnie za pośrednictwem tej granicy od lat toczą z nami wojnę hybrydową, regularnie podrzucając nam grupy agresywnych imigrantów, którzy mają za zadanie destabilizować sytuację w naszym kraju.
Dotarły do nas niepokojące informacje. Na granicy Polski z Białorusią, jak już wspominaliśmy, trwa budowa 2,5-metrowego płotu. Ten płot próbowali forsować, zniszczyć, przybyli tam ludzie. Policja z naszych informacji, do których dotarliśmy, zatrzymała już 13 osób. Według niepotwierdzonych informacji ma wśród nich znajdować się Bartosz Kramek. Przypomnijmy, ten płot, który budowany jest na granicy Polski z Białorusią, ma zabezpieczyć nasz kraj przed nielegalną imigracją. To o tyle istotne, że tylko w sierpniu Straż Graniczna odnotowała ponad 3200 prób nielegalnego przekroczenia granicy. Imigranci podsyłani są tam przez reżim białoruskiego dyktatora Aleksandra Łukaszenki. Cały czas próbują forsować polską granicę. Okazuje się, że z polskiej strony też do takiego forsowania i niszczenia tego płotu doszło. Przypomnijmy, policja zatrzymała 13 osób, które próbowały zniszczyć te zasieki. Według niepotwierdzonych jeszcze informacji wśród nich miał znajdować się Bartosz Kramek. Przypomnijmy jeszcze, że ubiegłej doby Straż Graniczna udaremniła 61 prób nielegalnego przekroczenia granicy z Polską ze strony białoruskiej, a ponad 3200 prób nielegalnego przekroczenia granicy miało miejsce tylko w sierpniu.
Otwarcie przejść granicznych w takiej sytuacji to nie jest gest dobrej woli, to jest zaproszenie do eskalacji. To tak jakby dać włamywaczowi klucze do domu i jeszcze wskazać, gdzie trzymamy kosztowności. To ułatwi Mińskowi jeszcze bardziej sprawne przerzucanie ludzi i prowadzenie wrogich operacji na naszym terytorium. Wygląda na to, że premier Tusk jest jakimś jasnowidzem, Bo po sugestiach dialogu i analizach zapadła jednak twarda decyzja. Granica z Białorusią pozostanie zamknięta. Trudno nie podejrzewać, że czynnikami decydującymi o tym odwrocie były właśnie te argumenty, o których alarmowano od dawna. Rząd w końcu musiał przyjąć do wiadomości, że mamy do czynienia z wrogim reżimem, który prowadzi wojnę hybrydową i traktuje migrantów jak broń. Otwarcie przejść byłoby czystym szaleństwem. To dobrze, że w ostatniej chwili wycofali się z tej koncepcji, bo skutki mogłyby być opłakane i trudne do odwrócenia. Jednak sam fakt, że takie pomysły są podawane do opinii publicznej, by zasiać niepokój, a następnie rząd się z nich wycofuje, pokazuje kompletną nieprzewidywalność tej ekipy. To sianie chaosu informacyjnego w sprawach kluczowych dla państwa. Dzisiaj mówią jedno, jutro robią drugie. To doskonale pokazuje, że w przypadku tego rządu nic nie jest pewne i nikt nie panuje nad strategiczną komunikacją. Aczkolwiek nie zapominajmy, że ta wojna hybrydowa ma już swoje śmiertelne ofiary. A właśnie przez tych imigrantów i skrajnie nierozważną politykę części naszych elit, o czym zaraz za chwilę, w Polsce doszło do tragedii. Zmarł jeden z naszych żołnierzy, 21-letni Mateusz Sitek, ugodzony nożem przez jednego z migrantów szturmujących granicę. Młody chłopak stracił życie, broniąc naszego bezpieczeństwa. No i w tym kontekście nie można oczywiście zapomnieć o naszych dzielnych posłach Sterczewskim, Jońskim i Szczerbie. Pamiętacie ten cyrk? Jak biegali z pizzą i reklamówkami z jedzeniem po przejściu granicznym, robiąc szopkę pod kamery i jawnie utrudniając pracę naszym służbom?
Panowie wyszli z bronią. Więcej broni. W takim razie co? Jeszcze czołgi przyprowadzicie, czy...
Nie, po prostu żołnierz jest wyposażony w broń, tak? Nie byłby żołnierzem, gdyby nie miał broni.
Może ci panowie odpowiedzieć.
Prosimy o nazwiska. Ma pan prawo się dowiedzieć, kto to jest.
Pytałem, niestety odmawiają, więc inną drogą będziemy pytać, spokojnie.
Na jakiej podstawie? Proszę o podanie nazwiska.
Można prosić o podanie nazwiska osoby, która wydała rozkaz?
Czy pan nie wie, że pan ma obowiązek?
Tak czy nie? Pan rozumie, że tak powiem po polsku? Mogę poprosić o nazwisko osoby, która wydała rozkaz? Proszę pana, pan rozmawia z posłem. Ja nie jestem jakimś gościem przypadkowym, tylko mam swoje prawa, tak? I pan ma prawo udzielić mi odpowiedzi.
Mogę prosić pana, żeby pan się wylegitymował? Bardzo proszę. Słyszy pan? Może ja podejdę bliżej, nagram pana bliżej. Twarz zeskanujemy i może uda się znaleźć inną drogą. Dlaczego pan nie chce odpowiadać po ludzku? Przecież rozmawiamy po dobroci, tak?
Ich głównym zajęciem było wtedy podkopywanie autorytetu polskiego munduru i robienie ze Straży Granicznej oprawców. A dlaczego biegali? Myślicie, że z troski o drugiego człowieka? Dajcie spokój. Mieli w tym bardzo prosty cel. Chcieli uzyskać parę punktów poparcia u swojego lewicowego elektoratu i zaistnieć w mediach jako ci dobrzy, wrażliwi. Jak na pewno pamiętacie, trwała wtedy potężna nagonka medialna na całą Straż Graniczną. Każdy, kto bronił granicy, był niemal z automatu nazywany faszystą i mordercą. W konsekwencji każdy z tych żołnierzy na służbie miał z tyłu głowy, że jeśli użyje siły w obronie własnej albo w obronie granicy i stanie się krzywda jakiemuś imigrantowi, to media zrobią z niego potwora, a prokurator postawi mu zarzuty. Afera będzie na całą Polskę. I w efekcie tej presji, tej politycznej gry i szczucia na własne służby, jedyną osobą, która zginęła, był polski żołnierz. Chłopak, który miał całe życie przed sobą. Ekipa Tuska, nie wiem czy zauważyliście, ciągle gra na jakichś słabych sztuczkach. Jak nie afera Centralnego Portu Komunikacyjnego, która błyskawicznie została przykryta innymi wątkami, to wyskakują z jakąś nową bombą, która ma odwrócić uwagę od ich własnych potknięć. Przykładem jest choćby afera mieszkaniowa, która miała uderzyć w szefostwo PiSu. Zrobili taką imbę na całą Polskę o mieszkanie Nawrockiego, sugerując, że to szczyt hipokryzji i nieuczciwości. Oczywiście media związane z obecną koalicją grzały ten temat do czerwoności, a politycy Koalicji Obywatelskiej prześcigali się w oburzeniu. A po czasie, jak emocje opadły i kurz bitewny opadł, okazało się, że bardzo podobną, jeśli nie identyczną, sytuację miał Rafał Trzaskowski ze swoim mieszkaniem. Ale w tym medialnym szumie i biegu informacji podczas kampanii wyborczej nikt nie zwrócił na to uwagi. Mechanizm jest zawsze ten sam. Wyciągnąć brudy przeciwników, ale tylko te, które nie odbiją się rykoszetem we własny obóz. To jest najbardziej smutne w tym wszystkim. Koalicja Obywatelska, która doszła do władzy na fali oburzenia i zmęczenia rządami Prawa i Sprawiedliwości, miała realną szansę na rozpoczęcie nowego rozdania w polskiej polityce. 8 lat PiSu dało się we znaki Polakom i to bardzo. Wszyscy mieli dość tych wiecznych konfliktów, centralizacji władzy i kolesiostwa. Ludzie chcieli normalności, profesjonalizmu i, co najważniejsze, odpowiedzialności. Ale oni, zamiast skupić się na realnej pracy, na uzdrawianiu służby zdrowia czy finansów państwa, przez te 2 lata robią wszystko, żeby Polacy zapamiętali ich tak samo, jak zapamiętali PiS. Albo co gorsza, jeszcze gorzej. Zamiast realizować swoje obietnice, serwują nam ciągłe wojenki, szukanie haków i odwracanie uwagi. W ten sposób sami sobie kopią polityczny grób, udowadniając, że są tylko inną stroną tej samej, zużytej monety. A ludzie widzą to i coraz bardziej się wkurzają.
A wy co o tym wszystkim uważacie? Tusk i ekipa powinni zamknąć granicę z Białorusią, dopóki sytuacja na wschodzie się nie uspokoi? Czy może jednak powinniśmy je powoli otwierać? No i koniecznie napiszcie, co uważacie o całej polityce Tuska. Prowadzi ją skutecznie czy nieskutecznie? Jestem ciekawa waszego zdania, więc sekcja komentarzy znajduje się poniżej. Ja tymczasem będę uciekała. Byliście na kanale A To Ciekawe. Pamiętajcie o łapce w górę oraz subie i do zobaczenia w następnym odcinku.